No to.
Zjebana.
Co ci się podoba w tym?
Gorszego gówna nie widziałem.
Ale patrz, jakie teksturki, to nie chodzi, żeby było.
O.
Morycha, co? Fajnie rośnie. Co ty na to?
Jak tam wejść? Nie chcę ci rozjebać.
Shift przytrzymujesz i skaczesz i nie zniszczysz nic. <laughs> Jak małpa wyglądasz. <laughs> Ej, gdzie ty dupo do mnie się wypinasz, spoczeńcu pierdolony. Zoofilu ty.
A jak skoczyć?
No to...
Kurwa.
No to shift i skok, no kurwa.
No nie mogę właśnie.
Możesz, możesz. Ja mogę. Tylko debile nie mogą. O, kaktus. Chcesz kaktus, kaktusa do domu wziąć? Ale debil. <laughs> O, pokażę ci moją fabrykę, ty, kurwa, chodź.
Co mi się dzieje?
Słyszysz? Fabrykę potworów. Chodź, kurwo. Szybciej, kurwo.
No spierdalaj stąd.
Co za debil drzwi zamknął. Chodź. No chodź, kurwo!
No idę.
Kurwo!
A gdzie to wejść?
Dawaj. Do góry, do góry, do góry!
Schodami?
Do góry schodami. No szybciej, kurwo, babilońska.
No spierdalaj stąd.
Szybciej, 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 szybciej.
No spier...
Tu, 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 tu.
Patrzysz jak debil. No ja wiem, gdzie twoja fabryka zjebana.
Nie wiesz, debil jesteś, nie wiesz.
Kurwa.
Ja ci pokażę.
Wiem.
Jesteś debil, nie wiesz. <laughs>
Stój, sam zajdę.
Tu, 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 tu. Nie skacz, bo się połamiesz. Chodź. No chodź, kurwa, szybciej, czas marnujesz, ja pierdolę, chodź.
Chciałem skok wiary zrobić.
Szybciej tędy. Kurwa, coś mi się Minecraft przycina. Na tych zjebanych teksturkach.
Kurwa. Jestem szybszy niż ty.
Mi się Minecraft przycina, kurwa. Muszę tak zmienić trochę widoczność. A tędy, kurwa. Tędy, tędy! Za tobą!
Pierdalaj.
Tu nie! Tam nie ma wejścia, kurwa, chodź! To nie, tam, tędy się nie wchodzi teraz. Chodź, szybka akcja teraz. Za mną, no. Uważaj na pająki, te zjeby, no. Szybko! Szybko, kurwa! Spierdalaj! Uważaj, dziura! Dziura, kurwa! Te, tędy, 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 tędy!
Pierdol.
Tędy za to! Nie ta! Nie tędy, chodź! Nie tu jest wejście oficjalne, kurwa! Ja pierdolę, te zajeb to gówno, kurwa.
Zginąłeś?
Kim ja gram, ja pierdolę.
Zginąłeś?
Kim ja kurwa gram?
No chodź tu szybciej, debilu z gimnazjum.
Z kim ja kurwa gram?
No chodź, zajobie, szybciej.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Co?
Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tam gdzie zawsze. Chodź, kurwa, szybciej, nie pierdol. Tam gdzie zginąłeś, chodź. Idziesz?
No.
No chodź. Ja pierdolę, dlaczego ty łomny jesteś?
No ty jesteś.
No kurwa, ty zginąłeś, nie ja. Zacznijmy od tego.
No bo ja... No bo... To kurwa jesteś.
No bo jesteś łomny, no. <laughs>
Sam jesteś.
No ja nie jestem, bo nie zginąłem.
No kurwa. Bez miecza, bez niczego, to kurwa co to jest?
Ja też. No chodź tam, gdzie zginąłeś, szybciej, kurwa. Konia walisz, czy co? Idziesz?
No.
No szybciej, nitro włącz w dupę, no.
Nie ma.
O, ogórasa se w dupę wsadź, szybciej się zapierdalał.
Ja pierdolę, co to za typy.
Szybciej. Zajebisty zamek, nigdy byś lepszego nie zbudował.
Zobaczymy.
Nigdy, kurwa. Słyszysz mnie? Nigdy! Kurwa, nigdy byś lepszego nie zbudował.
Zobaczymy.
Kurwa, ja patrzę już, kurwa, cały rok i ni chuja zbudowałeś tam.
Bo ja nie gram.
Nic nie zbudowałeś. Chuja.
Ja nie gram.
No chodź szybciej, kurwa, tam gdzie zginąłeś. Idziesz?
No idę, idę.
To gdzie ty jesteś?
Nie, w twoim zadupiu ciężko się połapać.
Ja pierdolę, jaki ty kurwa łomna jesteś. W podziemiach jesteś?
Ja nawet cię nie widzę. Nie, na murze.
Na którym?
No, no na tym zewnętrznym.
Ale, kurwa. Ale ja cię nie widzę.
Ja cię widzę.
Tak?
Kurwa. Zajobów y, wszędzie widać.
No dawaj do mnie, debilu ty. Idziesz? Chodź. Chodź.
Kurwa, daj mi samochód, to będę szybciej.
Tory tu kurwa zbuduj. No gdzie no?
O, jesteś. Chodź, chodź kurwo. Chodź kurwa szybciej za mną. Jak zginie, będziesz teraz tym większą pizdą.
<laughs> Teraz ty kurwa zginiesz. No idź kurwa.
Nie zginę, bo jestem, <laughs> haha, nieśmiertelny. Ha, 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 ha. Znaczy ten, nie jestem śmiertelny, ale kurwa. Nie jestem śmiertelny, tylko że lepiej od ciebie gram. Po prostu, kurwa, nie padam jak szmata, nie? Chodź. Idziesz? Chodź, kurwa. To jest fabryka, kurwa, różnych pierdół. Fabryka złomu, o. No widzisz, patrz. Widzisz, pa, leży ile, pa, śmieci. I to powinno, wiesz, gdzie padać? Zobacz, o na to. Patrz. Tak to działa i to się świeci. Tam dochodzi i widać. Tylko że to nie zawsze spada na to. Debilu, lawa jest nad tobą. No zajob. Zajob. Po prostu zajob.
A kto to lawę kurwa tutaj zostawił?
No to specjalne spo... On kurwa wypadło się, debil. No debil, debil, kurwa. To specjalnie jest zrobione.
No kurwa.
Że potwór płynie rzeką i się pali, rozumiesz? A ty byłeś taki debil jak potwór i się spaliłeś.
Nie, ja nie płynąłem kurwa rzeką. Zacznijmy od tego.
<laughs> To ty wskoczyłeś do lawy jaki debil, debil jakiś.
No tam nie było lawy kurwa.
Ta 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 ta
Zacznijmy od tego.
pu, tu, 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 tu.
Dobra, ja spierdalam.
Spierdalasz już? No to...
Zjebanie tutaj u ciebie.
Pa, pa.